Beton rozrobiony. To jest część szara. To jest pierwsza próba, więc zobaczymy. Według mnie jest trochę za mokra. Ale mam nadzieję, że to mi mocno nie przeszkodzi. To jest część wierzchnia. Żółto-brązowa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie robiłem tego nigdy. Tyle, co się dowiedziałem z internetu. Więc jak jutro wieczorem wyjmę kostki z formy, zobaczymy, jaki mają kolor. No i stół przygotowany. I jedziemy z produkcją. Teraz coś, żeby nakładać tą masę do kostek. Może być jakaś kielnia nawet. Tu mamy kielnię. Starą, pordzewiałą. Może być. O proszę, tutaj przyszli moi pomocnicy, którzy będą mi pomagać robić kostkę.
Dzień dobry.
Dobra, część kolorowa nałożona. Szymon, podłącz prąd.
No czekaj, bo...
Dobra. Teraz popatrzcie, jak to się ładnie rozpływa. W jednym, w jednej części tych połówek jest według mnie za mało. Dorzucimy części kolorowej. Teraz jest mniej więcej ok. No i wrzucamy część szarą.